Cześć, witajcie, Janek Blistup z tej strony, Komórkomania kropka p l. Jesteśmy świeżo po premierze nowych urządzeń Huawei'a. No i ewidentnie widać, że Chińczycy wzięli się do roboty. I być może za jakiś czas będzie to firma, która realnie, globalnie będzie realiz- rywalizować na świecie z Samsungiem. Ale przejdźmy do tego, co się stało pokazane. E, to jest Huawei Ascend Mate siedem. E, phablet chińskiej produkcji, który jest celowany w segment premium. No i faktycznie to urządzenie z premium ma e, bardzo dużo wspólnego. Przede wszystkim spójrzcie na ekran. Ponad osiemdziesiąt procent wypełnienia przedniego panelu. L G już w tym momencie nie jest jedyne w grze, inni także idą w tą samą stronę. E, jeśli poczekacie chwilę, to spróbuję Wam pokazać, jak wygląda to urządzenie w porównaniu do e, L G G trzy. Ok. Tutaj będzie wyraźnie widać, jaka jest różnica. E, właściwie nie ma wielkiej, znaczy ramki są bardzo podobnej szerokości. No i oba ekrany, e, nawet w Huawei'u e, wypełnienie przedniego panelu jest wyższe niż w G trzy. Warto też zwrócić uwagę, że e, panel w tym urządzeniu jest naprawdę zupełnie niezłej jakości. E, jest to sześciocalowa matryca I P S e, o rozdzielczości oczywiście Full H D. Wyświetla ładne kolory, ma całkiem niezłe kąty widoczności. No i tutaj nie można się tak naprawdę do niczego przyczepić. Nie jest to może top of the top, nie, są, nie jest to poziom AMOLEDów, ale jest naprawdę nieźle. Z tyłu? Z tyłu e, jest aluminium. E, nie jest to w stu procentach aluminium, jak można było się spodziewać po prezentacji. E, ta część tutaj zrobiona z metalu, te zaślepki na dole e, są wykonane z tworzywa, no ale ewidentnie e, jeżeli chodzi o jakość wykonania do tego urządzenia, naprawdę nie można się przyczepić. E, pozostaje kwestia wzornictwa. Tutaj mieliśmy dyskusję na ten temat, jednym się ten, to urządzenie podoba, innym nie. E, no ale ewidentnie Huawei też tutaj się wziął do roboty, no i zaproponował coś ciekawego. W środku, w środku to jest tak naprawdę mały potworek. E, ośmiordzeniowy procesor w technologii Big Little z czterema rdzeniami taktowanymi na jeden i osiem dziesiątych gigaherca, cztery rdzenie taktowane na jeden i trzy dziesiąte gigaherca. E, trzynastomegapikselowy aparat z tyłu z matrycą Sony, e, dwa gigabajty lub trzy gigabajty pamięci RAM, e, trzy gigabajty w wersji złotej. E, no i do tego coś, co mnie najbardziej zaskoczyło, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę grubość tego telefonu, czyli bateria o pojemności e, ponad cztery tysiące miliamperogodzin. Także możemy oczekiwać, że połączenie procesora w technologii Big Little e, z ogniwem o takiej pojemności, litowo-polimerowym ogniwem, może dać naprawdę zupełnie niezłe efekty. Telefon jest zgrabny, dość lekki, e, nieźle leży w dłoni. Faktycznie tutaj widać, że Huawei się do zaprojektowania tego urządzenia przyłożył i na szczęście, na szczęście zabrał się także za oprogramowanie. Tak jak w poprzednich urządzeniach chińskiej produkcji, takie tutaj są motywy, które można wybierać. Interfejs jest lżejszy, nie jest taki, można powiedzieć, cukierkowy. Zostało to wszystko odświeżone w europejskim albo europejsko-amerykańskim duchu i efekt jest całkiem podobny. Oczywiście cały czas jest podobna filozofia, tutaj nie ma app drawera, wszystko dzieje się na ekranach.
Po tych kilku minutach, jakie spędziłem z tym urządzeniem, mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o wydajność, przynajmniej w takich rzeczach na konferencji, no to tutaj tak naprawdę nie, nie, nie będzie raczej powodów do narzekania. Zobaczymy, gdy urządzenie dostaniemy do testów, jak radzi sobie z grami i z bardziej wymagającymi rzeczami. Natomiast przy tym układzie, no jeżeli pojawią się jakieś problemy, to raczej będą miały charakter problemów związanych z kompatybilnością niż z wydajnością samej jednostki. E, tak więc ciekawe urządzenie, urządzenie, które może być konkurencyjne, zadebiutuje na polskim rynku pod koniec października. E, jego cena to e, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, zgadza się, panie operatorze? pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro, czyli powinniśmy spodziewać się kwoty między dwa tysiące czterysta a dwa tysiące pięćset na polskim rynku. Jeżeli chodzi o sam sprzęt, wydaje mi się, że on potencjalnie naprawdę może być warty tej ceny. Pozostaje pytanie, czy klient w Polsce, czy w ogóle klient w Europie będzie gotowy zapłacić premium cenę za produkt firmy, która jeszcze marki premium nie ma. Trudno na to pytanie odpowiedzieć. Samsungowi kilka lat temu się udało, być może uda się także Huawei'owi, a te firmy naprawdę bardzo wiele łączy. Pozdrawiam, Janek Blinstrup, komórkomania kropka p l.